Halo, halo, dzień dobry! Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja mam na imię Ania, a Ty jesteś na kanale Zainspiruj się zdrowiem, na kanale, który powstał właśnie po to, aby inspirować innych do zmiany nawyków myślowych, żywieniowych na takie, które przybliżają do zdrowia. Dzisiaj przychodzę z filmem, w którym odpowiem na jedno konkretne pytanie, które brzmi: czym tak naprawdę jest odporność? Jak wspierać odporność? I kiedy się przeziębiamy, kiedy mamy grypę, anginę, to czy tym samym nabieramy odporności? Jeżeli temat odporności Ciebie interesuje, to zapraszam do oglądania. Najpierw zadajmy sobie pytanie, czym tak naprawdę jest układ odpornościowy? Bo wszyscy o nim mówią, wszyscy mówią wspierajmy układ odpornościowy, ale tak naprawdę czym układ odpornościowy jest i co na ten układ się składa? No bo wiemy, czym jest układ pokarmowy, wiemy, czym jest układ moczowy, wiemy, jakie części w dany układ wchodzą. Natomiast kiedy ktoś mówi o układzie odpornościowym, no to o czym tak naprawdę mówi? Szczerze powiedziawszy, nigdy nie spotkałam się z tym, aby lekarz czy pani na biologii dokładnie tłumaczyli, czym tak naprawdę jest układ odpornościowy. Więc na to pytanie sobie w dalszej części tego filmu odpowiemy, ale zanim to nastąpi, to chciałabym powiedzieć, czym jest dla mnie odporność tak naprawdę i jak ja rozumiem słowo odporność. Dla mnie odporność to jest zdolność organizmu do obrony przed drobnoustrojami. I teraz na odporność, czyli na tą zdolność organizmu do obrony, wpływa na przykład układ limfatyczny. Mamy limfocyty, mamy grasicę, mamy śledzionę, mamy szpik kostny, mamy też jelita i w jelitach bakterie, żyjątka, które są naszym również układem odpornościowym, które są częścią tego układu. Tak naprawdę jest wiele części składowych na układ odpornościowy i są to układy, organy, narządy, tkanki, czyli można powiedzieć, że cały nasz organizm i wszystkie narządy, gruczoły i ich funkcje to jest nasz układ odpornościowy. Dlaczego? Ponieważ odporność to jest zdolność organizmu do obrony. No i teraz, idąc tym tropem myślenia, to można powiedzieć, że nasz cały organizm tak naprawdę jest naszym układem odpornościowym, bo od jego stanu zależy, czy nasze ciało będzie walczyło z drobnoustrojami, czy raczej drobnoustroje przejmą nad naszym organizmem, organizmem kontrolę. I teraz, kiedy coś do naszego organizmu wpada, to ciało albo pokona tego szkodnika i da sobie z tym pięknie radę, bo ma siłę i jest na tyle silne i sprawne, że może to zrobić, albo jest osłabione i będzie walczyło bardzo długo, drobnoustroje przejmą kontrolę nad nami. W moim odczuciu tak naprawdę to każdy narząd, każdy gruczoł, każda tkanka składa się na odporność, bo im człowiek bardziej schorowany, ma większe dolegliwości, no tym bardziej narządy, gruczoły, tkanki no nie spełniają swoich funkcji, są osłabione, są przestymulowane No i teraz w konsekwencji tego, kiedy wpadnie jakiś wirus, kiedy coś się będzie działo, kiedy będziemy potrzebować nasz organizm, żeby nas bronił, to on będzie do tego za słaby, właśnie na skutek wszystkich innych chorób. Zauważmy, że ludzi schorowanych układ odpornościowy jest słabszy. Mają mniejszą zdolność do obrony, do walki z tymi drobnoustrojami. Oczywiście są wirusy, one są w nas, one są na zewnątrz i my z tymi wirusami mamy kontakt cały czas. To jest nieuniknione. Natomiast to, czy my zareagujemy na tego wirusa i faktycznie, że on nas położy, rozłoży nas na, roz-, na łopatki, zależy stan naszego organizmu. Natomiast ludzie, którzy są chorzy, którzy mają słabe ciało, którzy, których organy gruczołu nie domagają, są bardziej podatni na wirusy i działanie innych drobnoustrojów właśnie dlatego, że ich ciało nie ma siły do walki z tym. Właśnie przez te słabości, które już występują. Bo jeżeli mamy ciało mocne, to tak naprawdę możemy zarazić się jakimś wirusem, ale też niekoniecznie on musi się uaktywnić, a nawet jeżeli się uaktywni, to on nie, mo- nie musi zaraz zrobić takiego wielkiego spustoszenia, że my zaraz będziemy w naszym łóżku umierać. A no niestety są takie przypadki, że ludzie bardzo mocno reagują, jak się zarażą jakimś wirusem. A są też przypadki, że ludzie przechodzą pewne choroby bezobjawowo, wirusowe i też jest wszystko dobrze. Natomiast to się dzieje w przypadku osoby, która ma mocny organizm, której organizm jest zdolniejszy właśnie do obrony, właśnie dzięki temu, że nie jest jeszcze aż tak schorowana. A więc jeżeli chcemy zadbać o odporność naszego organizmu, to tak naprawdę zadbajmy o to, żeby nasze ciało działało sprawnie, żeby wszystkie narządy i gruczoły chodziły tak jak należy i pracowały tak jak należy, czyli spełniały swoje zadania. Każdy narząd ma jakieś swoje zadanie do wykonania, więc dbajmy o to, żeby wszystko działało tak jak należy. A to możemy zrobić tylko wtedy, kiedy będziemy jeść naprawdę gatunkowo, kiedy będziemy jeść alkaliczne pożywienie, kiedy będziemy wydalać toksyny, a nie je wkładać do naszego organizmu, kiedy po prostu będziemy żyć tak jak należy i będziemy karmić swoje jedzenie jedzeniem, a nie syfem. Jeżeli będziemy traktować nasze ciało jak świątynię, a nie jak śmietnik. Więc jeżeli chcemy nabrać odporność, to wspierajmy nasze narządy, gruczoły, tkanki. Nie skupiajmy się tylko na jakimś jednym małym elemencie, ponieważ odporność w naszym organizmie leży w naszym całym ciele, w każdym miejscu tak naprawdę, w każdym narządzie, w każdej tkance. Im mocniejsze ciało, tym lepsza odporność, bo lepsza zdolność organizmu do walki z tym, co przychodzi z zewnątrz. Wiadomo, jeżeli mamy środowisko w ciele, które sprzyja rozwojowi wirusom, patogenom, grzybom, no to większe prawdopodobieństwo, że będziemy mieć pewne symptomy. Dlaczego wirusy się rozwijają, dlaczego robią spustoszenie, dlaczego bakterie, grzyby się rozprzestrzeniają i namnażają? Ponieważ my mamy przestrzeń i środowisko w ciele, żeby to wszystko przeżyło. Jeżeli my nie mamy środowiska do przeżycia bakterii, grzybów, wirusów, to one nie przeżyją, one się nie uaktywnią, bo nie mają podstawy do tego, bo nie mają na czym żerować. Więc jeżeli chcemy być odporni, naprawdę odporni, to dbajmy o nasze całe ciało. I teraz, kiedy chorujemy na grypę, anginę, kiedy się przeziębiamy, to tak naprawdę to jest tylko efekt oczyszczania. Tutaj nie nabieramy żadnej odporności, ponieważ nasz organizm się nie wzmacnia tutaj, Tylko i wyłącznie się oczyszcza, kiedy wychodzi na śluz, kiedy kichamy, prychamy, kiedy odkasujemy śluz, kiedy on wychodzi nosem, tak? Czyli ciągle smaramy. Bądź też kiedy mam zatkany nos, no bo zatkany nos to też jest śluz ciężki, zbity, który zatyka nam po prostu tutaj możliwości oddychania, więc zatyka nam nos. To wszystko to jest śluz, to wszystko wychodzi z nas i powinno to wychodzić. Więc tak naprawdę w przypadku ludzi jedzących tradycyjnie przeziębianie się jest na wagę złota, bo wtedy widzimy, że nasze ciało jeszcze ma jakąś siłę i ma zdolność do oczyszczania się, dzięki czemu może wywalać te wszystkie śmieci na zewnątrz. Więc chorując na anginę, grypę, przeziębianie się i tak dalej, nie nabieramy odporności, ponieważ to nie jest coś, co wzmacnia nasz organizm, tylko organizm się oczyszcza. Przeziębienie to jest nic innego jak oczyszczanie się i moim zdaniem nie powinniśmy absolutnie tego procesu niczym blokować, żadnymi lekami, żadnymi suplementami, żadnym chlebkiem z czosnkiem, ani mlekiem z masełkiem i czosnkiem. To są rzeczy, które są śluzotwórcze i które nie wspierają naszego ciała i tym samym naszej odporności. To tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że jasno wyjaśniłam kwestię i to, jak ja rozumiem odporność, jak ja widzę odporność i jak ja wspieram odporność, ponieważ ja moją odporność, czyli mój organizm cały, wspieram żywym, alkalicznym jedzeniem, którego nie degeneruje, nie zaśmieca, a wręcz przeciwnie, wzmacnia i oczyszcza.